Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.
Czy Śląsk Wrocław zostanie sprzedany, czy Śląsk Wrocław zostanie? I tu można by też wielokropek postawić, bo tego jeszcze chyba nie wiadomo. Piotr Janas, Gazeta Wrocławska, specjalista od spraw sportowych i piłki nożnej w Radiu Wrocław. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
Filip Marczyński przed mikrofonem. Tak przeglądałem ostatnie doniesienia o Śląsku Wrocław i nasze, i innych mediów. Takie zdanie sobie wynotowałem. Wszystko wskazuje na to, że nie dojdzie do długo zapowiadanej sprzedaży piłkarskiego Śląska Wrocław. Ono w różnych tam kształtach pojawia się najczęściej. Czy to jest tak, jak sprawy widzisz również ty?
Na dzisiaj tak, aczkolwiek ta sprawa miała już tyle zwrotów, że nie jestem w stanie tak naprawdę wykluczyć niczego. Dwukrotnie już wydawało się, że jednak miasto kolanem trochę dopchnie tą prywatyzację. No i były już też takie sytuacje, jak tak, z którą mamy do czynienia obecnie, że wydaje się, że to już jest całkowicie niemożliwe. Natomiast upływa czas i tego czasu już praktycznie nie ma, więc ja uważam, że jeśli dzisiaj strony nie są blisko porozumienia, a nie są, to według mnie definitywnie już do tego nie dojdzie.
Świetnie znasz historię ostatnich lat Śląska Wrocław. Jakbyśmy mogli w sposób bardzo kompaktowy i taki sprasowany przedstawić Państwu właśnie opowieść o sprzedaży Śląska. Która to próba?
Co najmniej piąta.
Piąta.
Natomiast z, z tych pięciu prób była jedna udana, kiedy to pan Solorz Żak został współwłaścicielem Śląska Wrocław. Pamiętamy, jak to się skończyło. Dziurą obok stadionu, którą tam mamy do dzisiaj i trochę brakiem pomysłu na, na zrobienie coś z tym, choć teraz teoretycznie ma tam powstać hala widowiskowo-sportowa, oby, bo Wrocław takiego obiektu potrzebuje. Jednak wysłużona hala stulecia też zostałaby w ten sposób odciążona, a my byśmy wrócili do gry o największe imprezy, czy to krajowe, czy międzynarodowe. Więc to jest akurat dobry pomysł, tylko zobacz, ile czasu siedzieliśmy obok tej dziury tak naprawdę i, i to jest tylko pamiątka po tej, no i mimo wszystko nieudanej współpracy z, z jednym z najbogatszych Polaków. Później było wiele jeszcze nieudanych prób, takich prób, gdzie był wyłoniony inwestor, ale nie kupił klubu, albo takich, gdzie się w ogóle nie udało wyłonić takiego inwestora. Teraz został wyłoniony ponownie pan Iwański, został wyłoniony w sierpniu, przypomnę. Rozmawiamy chwilę przed świętami Bożego Narodzenia, on dalej nie jest właścicielem klubu, a właściwie współwłaścicielem, bo on chce kupić tylko pięćdziesiąt jeden procent akcji, więc to nie jest tak, że pozbawi Wrocławia tego ciężaru, jakim jest utrzymywanie Śląska Wrocław.
To też ciekawe, bo ja rozmawiam z urzędnikami, z radnymi na temat sprzedaży, bo to jest dość istotna z punktu widzenia w ogóle prowadzenia miasta, że tak to nazwę, sprawa. No i słyszałem już, że we wrześniu, potem słyszałem, że w październiku będzie nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej, potem słyszałem, że w listopadzie, a potem słyszałem, że na pewno jeszcze przed świętami odbędzie się specjalna nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej tylko po to, żeby no, zatwierdzić tę sprzedaż. Do tego nie doszło i jak mówisz, wydaje się, że nie dojdzie. Czym to skutkuje w sytuacji takiego klubu jak Śląsk Wrocław w tej chwili? Śląsk jest w zawieszeniu i jak słyszałem Wczoraj. No nie ma nawet pieniędzy na to, żeby pojechać na zgrupowanie zimowe, co zdaje się w ostatnich latach tylko raz się zdarzyło, jakieś tam dziesięć lat temu.
Największy paradoks polega na tym, że w tym momencie to przeciągający się proces prywatyzacji, on już dzisiaj szkodzi Śląskowi Wrocław. Przecież po to ta prywatyzacja miała się odbyć, żeby w tym klubie było lepiej, żeby było więcej pieniędzy, żeby ta drużyna była w stanie zostać wzmocnioną i, i szybko wrócić do Ekstraklasy. No ale jaką?
Że ci wejdę w słowo, to też trochę ze względów takich społecznych i wizerunkowych i politycznych ta sprzedaż została, czy miała być przeprowadzona, no bo jest jednak duża grupa mieszkańców Wrocławia, którzy mówią, że piłka nożna powinna być biznesem prywatnym i dlaczego niby z budżetu, czyli z pańskich, moich i, i kolegi, mamy dokładać do Śląska Wrocław, prawda?
Jest tak i zawsze było, że była taka grupa osób, natomiast ja jednak uważam, że racjonalizując tą dyskusję, dużo większa grupa mieszkańców Wrocławia, czy w ogóle Dolnego Śląska jest za tym, żeby jednak miasto klub wspierało i tutaj też powiedzmy sobie szczerze, to nie jest tak, że tu mamy jakąś patologię, tak jest we wszystkich miastach. Na palcach jednej ręki policzylibyśmy kluby, które nie są dotowane z publicznych pieniędzy. Ktoś powie, Zagłębie Lubin, miasto się nie dokłada ani złotówki, a jeszcze zdziera duży podatek od stadionu, którego też klub jest właścicielem.
No ale to specyficzna sprawa.
No tylko przypominam, że Zagłębie Lubin to jest klub, który należy do K G H M-u, czyli to jest spółka Skarbu Państwa, prawda? Więc no, wszędzie mamy jakieś takie tego typu sytuacje. Na przykład Poznań, Lech Poznań to jest klub całkowicie prywatny, ale na bardzo preferencyjnych warunkach wynajmuje miejski stadion, no zupełnie innych niż Śląsk Wrocław, no bo przypominam, że miasto Wrocław poprzez spółkę Stadion Wrocław cały czas spłaca kredyt za budowę tego stadionu, który kosztował ponad miliard. Więc naprawdę mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że to utyskiwanie jest i ono zawsze będzie, tak uważam. Natomiast wciąż popatrzmy na frekwencję na meczach Śląska Wrocław. Śląsk nawet po spadku może liczyć na frekwencję na poziomie piętnastu tysięcy widzów na mecz.
Sporo, prawda?
Więc umówmy się, to jest jakieś dobre społeczne, to są do, dobre społeczne, to, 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 jest, to są te srebra rodowe, o których kiedyś mówił prezydent Sutryk, który teraz o dziwo nagle naprawdę chce tą prywatyzację dopiąć, bo ja uważam, że przez lata problemem było to, że miasto tylko mówiło, że chce ten klub sprywatyzować, ale tak naprawdę nie chciało i torpedowało wiele prób prywatyzacji. Teraz, kiedy nagle no, palą się cztery litery, przepraszam za wyrażenie, wielu politykom, przede wszystkim panu Sutrykowi, który ma zarzuty prokuratorskie, no to nagle on próbuje dowieść obietnicę wyborczą, jaką była prywatyzacja tego klubu, ale
Ale ma też współpracowników w urzędzie, jak wiem, oraz grupę radnych, która chyba nie jest entuzjastycznie nastawiona do <laughs> sprzedaży Śląska Wrocław.
nie, nie, nazwijmy to z imienia, nazwiska. Chodzi o radnych Platformy Obywatelskiej, którzy przynajmniej, przynajmniej dużą ich część, tak, która dosyć mocno sprzeciwia się tej e, prywatyzacji.
A przynajmniej część dużą.
E, tak naprawdę dzisiaj największym problemem w całym tym procesie prywatyzacyjnym jest to, że a, inwestor, czyli pan Mariusz Iwański, to nie jest człowiek, który będzie wykładał nie wiadomo jak duże pieniądze, bo on tam cały czas jest roz-, rozmowa o tym, że on będzie dawał dziesięć milionów złotych rocznie.
Mhm.
Drugie tyle musi dawać miasto.
Tyle kosztuje Śląsk Wrocław dzisiaj?
Kosztuje dużo więcej.
Więcej niż dwadzieścia milionów rocznie.
Możemy operować na liczbach, bo też zasięgnąłem trochę języka przed, przed tą naszą rozmową. Generalnie Śląsk Wrocław to jest ogromny paradoks. On tak naprawdę spadł po sezonie, w którym miał najwyższy w historii budżet i najwyższe w historii koszty. Tak naprawdę koszty operacyjne spółki W K S Śląsk Wrocław S A w poprzednim sezonie to były osiemdziesiąt cztery miliony złotych.
Straszne pieniądze.
A mówimy tylko o tym, że miasto daje, miasto plus nowy właściciel ma dawać dwadzieścia. Zobacz, trzeba wygenerować jeszcze sześćdziesiąt cztery miliony, żeby wyjść na zero.
Wygenerować, jak ładnie powiedziałeś.
Wiesz, ale to co...
Ale znowu z miasta, prawda? No bo skąd?
Nie, no w realiach Ekstraklasy masz na przykład ponad trzydzieści milionów od, od telewizji.
No jasne, że można pozarabiać. Ale w pierwszej lidze już nie.
pięć.
No właśnie.
No a, a koszty dalej są, prawda? A my oczekujemy przecież jako wrocławianie, kibice, dziennikarze, ludzie, którzy chodzą na mecze, żeby ten Śląsk nam szybko wrócił do Ekstraklasy, więc my nie możemy nagle zrezygnować, nie wiem, z połowy kadry, yy, z połowy zawodników, no bo to, to, to generuje generalnie największe, największe koszty, więc sytuacja jest bardzo patowa, bo nie dość, że dzisiaj A, nie ma pieniędzy z telewizji, B, nie ma dokapitalizowania od miasta, bo nie może tego zrobić, ponieważ trwa proces prywatyzacyjny i na bazie jakiejś tam wyceny on trwa, więc nie może nagle podnieść kapitału zakładowego, no bo ta wycena poszłaby do kosza, trzeba by zacząć cały proces od nowa, a on już jest dzisiaj opóźniony. Ja uważam, że największym problemem jest fakt, że ta komisja prywatyzacyjna, ona jest sprzeczna, tam są dyskusje wewnętrzne, to nie jest tak, że tam wszyscy idą w jednym kierunku, plus inwestor, który jest jaki jest, ja, ja nie odbieram niczego panu Iwańskiemu, ale ja uważam, że to nie jest zbawca Śląska Wrocław. A najgorsze jest to, że w, przez te przeciągające się negocjacje ten klub już traci. No bo nie jest w stanie pojechać na obóz, bo nie jest w stanie zrobić transferów, bo nie jest w stanie zrobić niczego.
No właśnie i teraz pytanie. Jest na siódmej pozycji w tej chwili, nie zanosi się. To jest, zdaje się, pozycja, która wyklucza baraże też, to znaczy nie, nie obejmuje tych baraży, prawda?
Zgadza się, tylko strata do miejsca nawet nie barażowego, a takie, które daje bezpośredni awans, to są cztery punkty. No to jest żadna strata.
Czyli nie jest tak źle. Czyli nie jest tak źle, ale czy mamy do czynienia z sytuacją takiego zagrożenia, że piłkarze będą odchodzić przed następną połówką tego sezonu, tą, tą wiosenną, czy jest zagrożenie, że to będzie taka równia pochyła, w związku z tym, że nie mogą się dogadać właściciele?
Takie zagrożenie jest zawsze. Są piłkarze bardziej wrażliwi na to, że dostaną parę dni później wypłatę, są mniej wrażliwi, bardziej odporni na to. No ale też słyszę, że jest przynajmniej jeden wychowanek będący bardzo ważną częścią tej drużyny, który już trochę przebiera nogami, już, już latem chciał odchodzić, a i teraz y, słyszę, że jakieś zainteresowanie się pojawia, więc on już y, zaczyna y, jakąś presję wywierać, i, ale w sumie czy można mu się dziwić? No nie do końca. No piłkarze na końcu patrzą na swój interes i na to, żeby te swoje kariery rozwijać, zarabiać pieniądze, no to taka specyfika tego zawodu. Natomiast tak, ryzyko takie jest. Ja absolutnie uważam, że każdy dzień zwłoki kolejny to ryzyko zwiększa, no bo jak piłkarz za chwilę usłyszy, że on nie jest w stanie nawet klub zorganizować obozu, żeby on był dobrze przygotowany do kolejnej rundy, no to, to każdemu z nas na ich miejscu zaczęłyby się pojawiać jakieś dziwne myśli, łącznie z takimi, że może trzeba jednak Odejść stąd, bo tu się robi niewesoło, więc apeluję z tego miejsca do komisji i do pana Mariusza Iwańskiego, potencjalnego inwestora. Panowie, czas się skończył i to dawno.
A tak swoją drogą to nie dałoby się dosypać znów z kasy miejskiej pieniędzy do Śląska Wrocław? Na ostatniej sesji pięć milionów. No i znowu oczywiście żyła dyskusja, a z jakiej racji, a dlaczego z moich i tak dalej, i tak dalej. Tutaj radni w studiu Radia Wrocław też się niektórzy na to skarżyli, że dalej przecież wrzucamy tam pieniądze.
No i dalej będziemy. No to, to znaczy, że ci radni nie wiedzą, na jakim świecie żyją. No bo przecież cała ta prywatyzacja polega na tym, powtórzę to raz jeszcze, że pan Iwański chce y, przejąć pięćdziesiąt jeden procent akcji, czyli dalej czterdzieści dziewięć procent będzie w posiadaniu miasta. I y, deal jest taki, że miasto dalej daje dziesięć milionów, a pan Iwański daje dziesięć milionów, więc no pytanie, czy, czy teraz nagle miasto na siebie to weźmie całkowicie i będzie dalej utrzymywało klub, jak utrzymywało do tej pory, z tym, że paradoks polega na tym, że po spadku będzie musiało dawać więcej nawet niż w realiach Ekstraklasy, no bo klub nie jest w stanie wygenerować tak dużych pieniędzy przede wszystkim, to bo to jest główna różnica, ta, ta telewizja, bo część sponsorów została, nawet większość zdecydowana, pojawili się też nowi, to nie jest tak, że zarząd siedzi założonymi rękami i czeka na to, aż miasto dosypie pieniędzy.
Tych telewizyjnych pieniędzy, prawda?
Nie, robi co może, restrukturyzuje tą spółkę, już zniwelował koszty o, o kilka, kilkanaście milionów złotych, no ale to jest dalej bardzo mało, to dalej jest duża dziura, dalej brakuje, dalej ktoś to musi zasypać. I kto to ma zasypywać? Ktoś powie, no a dlaczego miasto? No bo miasto jest właścicielem.
Mhm.
Skoro tyle lat nie potrafiło znaleźć inwestora, to proszę płacić. Tak, jesteś właścicielem, to jest twoja odpowiedzialność. Poza tym, drodzy państwo, ja bym chciał jeszcze jedną rzecz powiedzieć tym wszystkim malkontentom, którzy właśnie uważają, że miasto nie powinno utrzymywać tego klubu.
Dobra.
Czym innym jest utrzymywanie ruchu Chorzów przez miasto Chorzów, a czym innym jest utrzymywanie Śląska Wrocław przez miasto Wrocław.
Dlaczego?
Drodzy Państwo, mamy budżet osiem miliardów. Proszę mi wierzyć, że te dwadzieścia milionów na Śląsk, te dwadzieścia milionów na Śląsk to są wydatki, których się pod lupą szuka.
Dziewięć już, no.
To dla nas, zwykłych śmiertelników, to są gigantyczne pieniądze, niewyobrażalne. Ale w skali budżetu takiego miasta, proszę mi wierzyć, to nie jest tak, że nie zostanie wybudowany most albo droga nie zostanie wyremontowana. Nie, to naprawdę nie jest aż taki problem, jaki jest dla małych miast.
Relatywnie to nie jest, relatywnie to nie jest taki drogi klub, krótko mówiąc.
Dlatego uważam, że jeśli mamy, wiesz, oddać go w niepewne ręce w inwestora, co do którego my nie mamy przekonania, który przeciąga negocjacje, to ja nie wiem, czy nie lepiej poczekać, pozostać w realiach, które są obecnie, dokapitalizować tą spółkę, zrobić awans, bo on jest naprawdę na wyciągnięcie ręki, ale tutaj trzeba trochę się wzmocnić zimą, no i pojechać na obóz. To już jest podstawa, o której nawet mi się nie chce mówić.
No ale mamy błędne koło, bo mówisz o wzmocnieniach zimą. Na wzmocnienia potrzebne zawsze są pieniądze. Pieniędzy nie ma i trudno sobie wyobrazić, żeby w najbliższym czasie się pojawiły, jeśli ta transakcja nie dojdzie do skutku, więc najprawdopodobniej sportowo zespół będzie nieco gorzej się prezentował. No i mamy do czynienia z taką sytuacją, że szerzej spojrzę, mamy ogromny <laughs> stadion, który spłacamy za miliard złotych na czterdzieści kilka tysięcy ludzi i upadający klub. Coś nie pykło, jak mówią.
No oczywiście, no dalej uważam, że to jest wszystko kwestia tego, że ta prywatyzacja tak bardzo się przeciąga, no bo pieniądze w budżecie były zabezpieczone na to, żeby funkcjonować dalej na obecnym, w obecnym układzie właścicielskim, czyli takim, gdzie miasto ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent udziałów. I ja uważam, że po prostu jeśli nie uda się dopiąć tego dealu do końca tygodnia, powiedzmy, chociaż to już jest piąty albo szósty deadline, więc jeśli się nie uda tego dopiąć do tego momentu, to po prostu uważam, że miasto powinno stanąć, powiedzieć dobrze, dość, klub potrzebuje pieniędzy na tu i teraz, piłkarze muszą jechać na obóz, a drużynę trzeba wzmocnić.
A jaka jest ta kość niezgody?
Według mnie chodzi o zabezpieczenia finansowe zarówno po jednej, jak i drugiej stronie, bo wiem, że pan Iwański też jest niezadowolony z takich w cudzysłowie gwarancji, jakie przedstawia miasto, bo ono mówi, że ono będzie dawało te dziesięć milionów zgodnie z umową co roku, ale że będą musieli to przegłosować radni. No i pan Iwański nie bez racji mówi, no dobrze, ale co jeśli zmieni się układ polityczny, układ sił?
I nie przegłosują.
Dokładnie, nagle większość będą mieli radni, którzy uważają, że nie powinni w ogóle dawać pieniędzy na Śląsk Wrocław i nie przegłosują, więc jaka to jest gwarancja?
<laughs>
To nie jest żadna gwarancja. No i ma rację? Pewnie, że ma rację. Natomiast wiem, że on długo też nie był w stanie dowieść gwarancji bankowych. Podobno tam różne dokumenty już trafiły do Urzędu Miejskiego. Oczywiście ja nie mam do nich wglądu, nie wiem jak to wygląda i nie wiem na ile to jest wiarygodne, na ile nie. Natomiast no jak długo możemy boksować się o to, czy ktoś ma pieniądze, czy ich nie ma. No jeśli ma i stać go na taką, powiedzmy sobie szczerze, fanaberię, jaką jest klub piłkarski, bo to jest ultra ważne. Są, jest jeden klub w Polsce, do którego się nie dokłada rok do roku pieniędzy. Właściciel nie dokłada. To jest Lech Poznań, który ma y, wspaniałą akademię, sprzedaje piłkarzy za grube miliony. Y, y, Wiesz co, nie, nie, bo on nie wyciąga z ich pieniędzy.
Znaczy, krótko mówiąc, właściciel zarabia, tak? Albo przynajmniej wychodzi na zero.
To jest rodzina Rutkowskich, właściciele koncernu Amica. Oni jakby to są pasjonaci. Oni, oni kochają tego Lecha, y, po prostu kiedyś go zbudowali, pompowali duże pieniądze. Kiedyś tak było. Ale zbudowali bardzo mocną akademię, prawdopodobnie najlepszą w Polsce, która szkoli najwięcej reprezentantów Polski przyszłych. Ci piłkarze odchodzą za bardzo duże pieniądze do lig zagranicznych, więc ten klub się samofinansuje, a do tego regularnie gra w europejskich pucharach, nie rok do roku, ale często i z tego też są określone zyski, pieniądze. Śląsk Wrocław coś o tym wie, bo nawet grając w eliminacjach też zarobił na tym jakiś milion euro, więc no mniej, a nie mniej, prawda, tych pieniędzy, więc wtedy nie trzeba dokapitalizować spółki, ale to jest jedyny klub w Polsce. Teraz jeszcze ostatnio do, do, takim klubem stała się Jagiellonia, dlatego że miała mistrzostwo, wicemistrzostwo, miała drużynę w europejskich pucharach. Też zaczęła sprzedawać piłkarzy, ale przede wszystkim zarabia na tym wyniku sportowym. Natomiast czy to się utrzyma w dalszym, w dalszych latach, nie wiem. Utrzymuje się to na razie tylko w Poznaniu, więc trzeba być świadomym. Jeśli kupujesz klub inny niż Lech Poznań, niż nawet dzisiejsza Jagiellonia, tak funkcjonująca, będziesz dokładał i musisz się z tym liczyć.
Ale trawestując już ostatnie zdania, tytuł filmu Za duzi by upaść, o Śląsku można powiedzieć za miejscy by upaść, więc pewnie to się nie stanie.
Ja bym uspokoił tutaj i kibiców, wszystkich, którzy no, mają jakiś stres związany z tą obecną sytuacją, co będzie z ich ukochanym klubem. Nie, on, on, ten klub nie upadnie. To po prostu będzie przeciąganie liny. To jest już dzisiaj szkodliwe dla klubu, że to tak długo trwa, że nie jest w stanie już dzisiaj dopinać transferów, które są potrzebne, że nie jest dzisiaj w stanie zapłacić za obóz, który jest niezbędny po to, żeby walczyć naprawdę, dać sobie szansę na, na tę realną szansę na ten bezpośredni awans, bo baraże to jest naprawdę często loteria. Natomiast to jest do zrobienia. To nie jest tak, że w realiach właścicielskich, które mamy obecnie, że miasto z właścicielem tego się nie da zrobić. Da się, tylko trzeba po prostu zacząć podejmować konkretne decyzje, a one się cały czas opóźniają, przeciągają. Ale ten klub nie zbankrutuje. Miasto nie pozwoli mu upaść, bo to nie jest tak, że miasta nie będzie stać na to, żeby go dźwignąć kolejny raz.
Piotr Janas, dziennikarz sportowy, Gazeta Wrocławska. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.